Już po raz dziesiąty Hospicjum Królowej Apostołów w Policach zorganizowało festyn dla mieszkańców. Celem była integracja i zbiórka pieniędzy na budowę hospicjum stacjonarnego w Tanowie. Festyn odbył się 18 czerwca na placu przy ulicy Wyszyńskiego. W organizację prężnie włączyli się wolontariusze, wśród nich chłopcy z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży.
Bo nie dość, że nam pomagają przy organizacji tego festynu, już od wczoraj dźwigają namioty, organizują dzisiaj, rozkładali to wszystko, będą to składać. Jak widać, pomagają przy loterii fantowej.
Największą atrakcją była loteria fantowa. Każdy zakupiony los brał udział w losowaniu nagród.
Sprzedaję zwierzątka, różne zabawki na loterii, za które dzieci się cieszą po prostu. Nic wielkiego, po prostu pomagam im, żeby się cieszyły.
Od 10 lat festyn wspierają członkowie klubu motocyklowego Cruiser ze Szczecina. Gotują grochówkę, a zebranymi pieniędzmi wspierają działalność hospicjum.
Na naszą grochówkę jest naprawdę popyt, od początku kolejka. Od paru godzin wszyscy się dopytują, o której będzie, także nie mogliśmy zawieść. W każdym bądź razie bardzo chętnie tu przyjeżdżam co roku.
Dorośli wydawali pieniądze, a najmłodsi korzystali z przygotowanych atrakcji. Wszystkich łączył wspólny cel.
Trzy stawy, jak widać. No, bardzo skuteczna technika, bardzo bolesna dźwignia. Teraz Nikio z kolei.
Za niewielką kwotę sprzedawano ciasta. Można było także zbadać poziom cukru i zmierzyć ciśnienie.
A jeżeli coś się stwierdzi, że mamy podwyższony poziom cukru, wtedy my ludzi kierujemy do przychodni, do lekarza pierwszego kontaktu, żeby dalej się diagnozować.
O godzinie 16 rozstrzygnięto loterię fantową. Wylosowano dwóch zwycięzców i wręczono nagrody. Tablet ufundowany przez lokalną firmę kamieniarską i rower miejski zakupiony przez starostwo powiatowe. Tego dnia uzbierano 4020 zł.